Cały czas jesteśmy w Tokio i teraz spróbujemy sobie jednej z najbardziej standardowych japońskich przekąsek, jakie istnieją, to znaczy tak zwanych yakitori. Najogólniej mówiąc, yakitori to jest taki japoński malutki szaszłyczek z zazwyczaj mięsem kurczaka na nim, chociaż też różne wariacje tutaj występują, ale taki standard to jest właśnie kurczak w bardzo wielu różnych wariantach. Jak już mówiliśmy Wam wcześniej, w Japonii generalnie w jedzeniu nic się nie marnuje, więc tutaj mamy narysowane, jakie części kurczaka można sobie zjeść w tym miejscu w formie szaszłyków i znajdziemy tutaj no w zasadzie wszystko, nic tutaj nie zostaje wyrzucone.
Generalnie bardzo często yakitori je się po prostu z patyka, po prostu tak jak u nas je się szaszłyki czy coś w tym stylu. Jednak jesteśmy teraz w takiej trochę porządniejszej knajpie, więc prawidłowa, prawidłowy sposób jedzenia yakitori jest taki, że po prostu najpierw musimy sobie to wszystko pałeczkami tak jakby ściągnąć na talerzyk i dopiero z talerzyka po kolei jeść, więc dzisiaj nie będziemy się bawić w barbarzyńców, tylko będziemy jeść tak jak, no, jak się tutaj po prostu je w takiej porządnej knajpie.
Ja oczywiście muszę sobie spróbować najdziwniejszej rzeczy w lokalu. W tym przypadku najdziwniejszą jest sashimi z kurczaka, czyli surowe, małe kawałki kurczaka. Tutaj przełożę sobie jeden, bo nie wypada jeść w Japonii bezpośrednio ze wspólnej miseczki. Natomiast no jest to po prostu surowy kawałek kurczaka i na wielu płaszczyznach ra razi, złe słowo. Niepokoi mnie to bardziej niż na przykład surowe mięso z koniny, ponieważ koninę się u nas je na surowo i nie jest to aż takie szokujące. Natomiast surowy drób u nas kojarzy się z chorobami, natomiast w Japonii drób jest hodowany podobno w na tyle dobrych warunkach, że można po prostu zjeść sobie właśnie sashimi z kurczaka. Spróbujmy. I to jest naprawdę me- mega zaskakujący, poszerzający horyzonty smak, ponieważ to jest bardzo delikatne i bardzo smaczne. Jest, rozpływa się prawie jak ryba dosłownie. Bardzo ciekawa sprawa, tylko nie próbujcie tego akurat w domu, bo w Europie i w Polsce to jest trochę niebezpieczne, taka zabawa.
Surowa kura, tego się nie spodziewałem. Wow, zadziwiająco smaczne, naprawdę.
この足であなたがもう帰らない。
Próbuję teraz jedną z największych dum tego lokalu. Jest to yy, kurza macica. Wygląda to dosyć obrzydliwie, bo jest z takimi jakby jajkami tutaj, ale też nie, nie należy się tym przejmować. Jak dla mnie ideologicznie to miejsce i to podejście do kurczaka jest naprawdę super. To znaczy tutaj nie ma tak, że połowę jakichś tam flaczków i tak dalej wyrzuca się na śmieci, tylko wszystko się używa i wszystko staje się smakołykiem jakoś tam w torze przygotowania tego dania. Trik polega na tym, żeby zjeść to pół na pół, znaczy jedno jajko z połówką tego mięska, które to mamy. To jest naprawdę super.
To pomarańczowe jajko pęka w ustach, rozlewa się żółtko i zalewa całe to idealnie przypieczone mięsko kurczaka. No dobra.
Dostaliśmy teraz e, dwa nowe yakitori. To jest e, penis kurczaka, no bo raczej nie kury. A to jest e, pięta achillesowa kurczaka.
Najsłabszy punkt kurczaka.
Tak, najsłabsze ogniwo kurczaka.
Yakitori to jest naprawdę jeden z fajniejszych obowiązkowych elementów japońskiego jedzenia. Jeśli byście byli w Japonii, musicie koniecznie pójść do miejsca z yakitori, ponieważ to rzuca jakby nowe trochę światło na kurczaka. To znaczy w naszej kulturze po prostu jakby tam wydzielamy sobie te części kurczaka, które, które nam odpowiadają, całą resztę albo wyrzucamy na śmieci, albo robimy z nich jakiś tam bliżej niezidentyfikowany przetwór, galaretę czy coś takiego. Natomiast tutaj, jak już mówiłem niejednokrotnie w relacjach z Japonii, właśnie nic się nie marnuje. A do tego każdy element, którego tutaj próbujemy, jest zrobiony z taką miłością do tego mięsa i poszanowaniem, że są to naprawdę chyba najlepsze kawałki kurczaka, jakie jadłem. Bo taka jest idea yakitori, że wrzuca się na grilla bardzo mały kawałeczek mięsa, który w bardzo krótkim czasie jest w stanie się wygrillować w idealnym stopniu. I oni tutaj w dodatku grillują to mięso do takiego stanu a la, powiedzmy, medium rare, tak jak o stekach się u nas mówi, że są średnio wypieczone. I to mięso jest niesamowicie soczyste, przypieczone z zewnątrz, a jednocześnie pełne smaku i po prostu eksploduje intensywnością. Więc yakitori w dobrym miejscu w Japonii to jest po prostu niesamowite przeżycie.
Najczęściej yakitori jest bardziej przekąską, kiedy idziemy ze znajomymi pić, bawimy się dobrze, zamawiamy sobie yakitori właśnie na zasadzie takiego czegoś do przegryzienia. Dzisiaj co prawda poszliśmy do knajpy, która jakby specjalizuje się w yakitori, jest z tego słynna, więc po prostu zamierzamy się tutaj najeść dość porządnie, ale jakby ogólnie traktuje się to bardziej jako przekąskę niż jako pełnoprawne danie. Do you have any favorite kind of yakitori?
Um, I like bonjiri.
Bonjiri? What's that? This one, yeah?
Tail, yeah.
So it's like a tail, right? Niestety dzisiaj nie udało nam się zamówić nic z tej części ogonowej, ponieważ właśnie wychodzi na to, że ona jest najbardziej popularna i po prostu rozeszła się już godzinę po otwarciu knajpy, więc nie daliśmy rady zamówić.
I spróbujmy tej właśnie części kurczaka. Jest bardzo dobra, tak jak wszystkie pozostałe w tym miejscu.
So what do we have here?
This is ochazuke.
No, generalnie to jest takie jedzenie dość popularne w Japonii, nazywa się ochazuke, które po prostu je się po dużym piciu, czyli łatwo się domyślić, że to jest coś, co zapobiega po prostu kacowi mordercy. Dodamy tutaj sosu sojowego, który jest robiony lokalnie w tej restauracji, więc nie jest to żadna taniocha ze sklepu. W tym akurat mamy tutaj chyba znowu to sashimi z kurczaka, tak, tak to wygląda. No ono się troszeczkę ugotowało, no bo jest w gorącej zupie, więc troszeczkę jest ugotowane.
No i oprócz tego jest tutaj ryż z taką zupą, z takimi po prostu tutaj bajerami typowo japońskimi, czyli są to takie fragmenty po prostu glonów, nori i jakieś tam sezam i takie rzeczy.
けどけど。